Nauczanie domowe. pierwszego grudnia. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział dziesiąty, wersety od dwudziestego pierwszego do dwudziestego czwartego. Jezus rozradował się w Duchu Świętym i rzekł: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Ojciec mój przekazał mi wszystko. Nikt też nie wie, kim jest Syn, tylko Ojciec, ani kim jest Ojciec, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Potem zwrócił się do samych uczniów i rzekł: Szczęśliwe oczy, które widzą to, co wy widzicie. Bo powiadam wam, wielu proroków i królów pragnęło ujrzeć to, co wy widzicie, a nie ujrzeli, i usłyszeć, co słyszycie, a nie usłyszeli. Ewangelista podkreśla, że Jezus zwraca się do samych tylko uczniów, wyłącznie uczniów, mówiąc: macie szczęśliwe oczy. Uczniowie otrzymują coś szczególnego, możliwość dostrzegania przychodzącego królestwa. W pierwszej części Ewangelia mówi o tym, że uczniowie najpierw należą do grupy ludzi prostych. Nie tych, którzy są według świata mądrzy i roztropni. W swej prostolinijności są otwarci na głoszenie Ewangelii i staje się ona dla nich dobrą nowiną. Sprawia, że żyją w błogosławieństwie, swoistym dobrostanie, nieosiągalnym dla mądrych i roztropnych tego świata. A w drugiej części Jezus nazywa uczniów błogosławionymi, szczęśliwymi, bo są uczestnikami spełniającej się Bożej obietnicy. Widzą więcej niż prorocy. Otrzymują więcej niż królowie. Napełniani są szczęściem. To jest uczeń Jezusa. Widzi więcej niż prorok, otrzymuje więcej niż król, napełnia się szczęściem pochodzącym od Boga. Bycie uczniem Jezusa to uprzywilejowane miejsce objawiania się Boga. Krótko mówiąc, szczęśliwe oczy. Gdyby zatem zapytać, gdzie chciałbyś żyć, gdzie mieszkać i przebywać, należałoby odpowiedzieć: chcę żyć wśród uczniów Jezusa. Kiedy na Woodstocku mieliśmy jako przystanek Jezus rozbite namioty na polu koncertowym, to często słyszeliśmy przybywających tam młodych, którzy mówili: o, znajdziemy miejsce koło Jezusa.
Chcieli się rozbijać koło nas, koło przystanku Jezus, ale mówili to w skrócie, ale brzmiało to bardzo poprawnie. Istotą natomiast ich zamiaru było to, że wszyscy doskonale wiedzieli, że tam wśród uczniów Jezusa jest bezpieczniej, czyściej, kulturalniej. Bowiem wśród uczniów Jezusa szczególnie objawia się Królestwo Boże, dobra nowina i nowa kultura. I świat to widzi. Jeśli chcesz mieć szczęśliwe oczy, przyłącz się do wspólnoty. Chodź za Jezusem, należąc do grona Jego uczniów. A jeśli myślisz, tak przypadkiem, o opuszczeniu takiej wspólnoty, to zawróć, żeby mieć szczęśliwe oczy. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.